Dzień dobry, witam na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam dzisiaj szczególnie osoby, które urodzone są w znaku bliźniąt. Dla Was, drogie bliźnięta, za chwileczkę zrobię czytanie na czerwiec tego roku, a wszystkim bliźniętom, które w maju obchodzą i w czerwcu obchodzą urodziny, składam najserdeczniejsze życzenia, żeby Wam się wiodło, żeby wszystko szło po Waszej myśli, myśli, żebyście byli zdrowi i szczęśliwi. To jest czytanie ogólne dla wszystkich osób z całego znaku, wobec czego nie do każdej osoby będzie całkowicie pasowało wszystko, co karty pokażą. Dlatego jeżeli ktoś chciałby prywatne czytanie, na przykład, żeby sobie zrobić prezent urodzinowy, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę o adresie w w w kropka wroska ada kropka p l. Tam znajdziecie więcej informacji na mój temat, co jeszcze oferuję, jakie usługi i formularze kontaktowe, przez które można się ze mną po prostu umówić na dany rodzaj usługi. Teraz już nie przedłużam, tylko sobie oczyszczę przestrzeń, tak żeby tylko dobre energie do nas tutaj przypływały, a zwłaszcza do Was, drogie bliźniaki. Pozdrawiam wszystkie znajome bliźniaki. Szczególnie dla Was ślę życzenia urodzinowe, ale odczyt oczywiście dla wszystkich. Najpierw zobaczmy, jaką tutaj informację pokażą dla Was bliźnięta na czerwiec karty wyroczni, na co zwrócić uwagę, jakie, jakie będzie tło tego miesiąca, ewentualnie jakie punkty zwrotne, co, oj, co się może dziać. Proszę dla bliźniaków o informacje na temat tego, co może przyjść, co może być tłem, kontekstem czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla bliźniąt. Co tutaj dla Was będzie istotne?
Spokój i pokój w duszy, uwolnienie się od jakichś um, blokad, jakichś takich trudności, które bardziej tkwią w Was niż w otoczeniu. No i cierpliwość na <laughs> drodze prowadzącej do celu, który sobie y, jakiś tam obmyśliłyście, bo bliźnięta słyną z tego, że bardzo siedzą w głowie i bardzo dużo planów różnych snują, ale przy okazji lubią sobie też podzielić włos na czworo, więc chodzi też tutaj o to, żeby znaleźć taką, taki balans, taką harmonię pomiędzy właśnie tym bujaniem w obłokach, tą taką gęstą chmurą myśli, a sercem, tym, czego wasza dusza, wasze serce potrzebuje. Często też byki, nie byki, przepraszam, często też bliźnięta mają problem, żeby okazywać wprost uczucia innym i może to jest też dla Was wskazówka, drogie bliźnięta, żeby mniej się zastanawiać, w jaki sposób ja to zrobię, tylko po prostu powiedzieć komuś dobre słowo, okazać więcej uczucia, być po prostu bardziej serdecznym, bez takiego właśnie zastanawiania się, jak to będzie wyglądało, czy to będzie dobrze, czy to nie będzie dobrze i tego typu rozkmin, które często bliźnięta mają. Tutaj dodam jeszcze, że te blokady, które macie, one właśnie mogą wynikać z tego takiego nadmiernego siedzenia w głowie. I karta ta tutaj pokazuje, że wy te, te swoje granice, te swoje blokady uwolnicie się z tego. Ale żeby się uwolnić, to trzeba znaleźć tą harmonię między racjonalizmem a emocjonal-, emocjonalnością. To jest bardzo ważne, bo tutaj, jak widzicie, ta kobieta tkwi w niezbyt wygodnej pozycji, ale tak ją ogranicza ta bańka swoich przekonań, albo swoich lęków, albo powinności, które myśli, że ma. Więc zadaj sobie pytanie, bliźniaku, czy to rzeczywiście jest tak, że jestem w jakiejś niewygodnej pozycji i to wcale nie musi dotyczyć ciała, ale też jako sytuacji, tak? Czy to wynika bardziej z Twoich przekonań, z Twoich ograniczeń, z Twoich obaw, z Twoich lęków, czy tego, że tak faktycznie jest, że nie masz pola manewru?
No i tutaj, tak jak powiedziałam, odzyskasz spokój, i taki spokój wewnętrzny bardzo duży, jeżeli rozprawisz się z tymi swoimi ym, nadmiernymi wątpliwościami, y, tym wszystkim za i przeciw, ale też wykażesz się cierpliwością w dążeniu do celu. Bo być może y, sam sobie, bliźniaku, nakładasz, y, zakładasz właściwie, że ta poprzeczka, do której dążysz, jest zbyt wysoka, a tą, wysok-, tą wysoką poprzeczką może być czas, w jakim ty chcesz coś osiągnąć. Więc bądź bardziej cierpliwy, bądź bardziej, bądź lepszy dla siebie, bliźniaku. W czerwcu zwłaszcza. Zrób sobie ten prezent na urodziny. Zobaczmy, co w sferze pracy, finansów. Tutaj dla Was się może pokazać, jakie energie. Energie, wydarzenia, możliwości dotyczące pracy, finansów w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla osób urodzonych w znaku bliźniąt. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Tutaj możecie dostać y, jakąś niespodziewaną nagrodę. I to może być nagroda rzeczywiście pieniężna. Y, Tutaj zresztą w ogóle ta obfitość taka materialna to będzie Wam y, towarzyszyła przez cały miesiąc. Ważne jest też, żebyście ten cel, który macie tutaj przed sobą i Wy go widzicie, żebyście go naprawdę dostrzegły, bliźnięta. Bo Wy macie wszystkie możliwości ku temu, żeby ten cel osiągnąć, żeby ten cel był w zasięgu Waszej ręki, żeby ten cel, do tego celu zdążać i go realizować. Ze spokojem, który płynie właśnie, może płynąć z tego, że sobie pewne rzeczy tutaj uświadomicie i sobie też zbilansujecie i zbalansujecie siebie samych. Ale też może Wam tutaj ktoś pomóc, może ktoś przyjść z nieoczekiwaną pomocą, taką właśnie dotyczącą czy jakiejś takiej intratnej umowy, czy też współpracy, ale to też może być jakaś niespodziewana premia, jakaś dobra sprzedaż lub darowizna, którą możecie dostać. Być może urząd skarbowy okaże się łaskawy dla Was i dostaniecie duży zwrot podatku. To jest coś w każdym razie takiego, o co niekoniecznie zabiegacie, ale co Wam się po prostu należy i co dostaniecie z całą pewnością. A Król Pentakli mówi o tym, że naprawdę będziecie mocno stali na nogach, stały na nogach bliźnięta i yy, dbały o swój dobrostan, właśnie taki ten materialny, finansowy, i tu Wam się będzie na pewno powodziło. Karta Sądu Ostatecznego, obok tej karty Maga, dwie karty z Arkanów Wielkich, mówią o tym, że właśnie uwolnicie się z jakichś przekonań, sobie coś przemyślicie, ale nie na zasadzie już takiego, jak często Wy lubicie, rozdwajania włosa na czworo, tylko wypunktowania sobie, co stoi na przeszkodzie, żebym mogła, żebym mógł wykorzystać wszystkie swoje zdolności, atuty i możliwości, żeby ten majątek, ale też swoją karierę zawodową, czy swoją firmę móc rozwijać jak najlepiej. To jest też kwestia tego, żebyś, bliźniaku, przestał się obawiać na przykład, że kogoś tam, komuś się może coś nie spodobać w tym, co ty robisz, czy co ty mówisz, to, ma, to po prostu trzeba zostawić za sobą i to ta sfera serca, ta przestrzeń serca, to jest właśnie sięganie po to, czego ty pragniesz. To są, to są te wszystkie dobre rzeczy, które zostają po odsianiu tych jakichś negatywnych, tych, które cię nie wspierają. I wtedy osiągniesz, możesz osiągnąć wtedy spokój i wtedy już nie będziesz się przejmować tym na przykład, że siebie reklamujesz, siebie, swoje wyroby albo też to, to co po prostu robisz, reklamować w szerokim tego słowa znaczeniu, bo to może być reklama, ale to może być też na przykład pokazanie siebie w jakiejś sytuacji, w której właśnie albo dostaniesz bardzo dobrą propozycję pracy lub współpracy, albo też musisz stanąć do wyścigu z innymi osobami, które proponują otoczeniu podobne rzeczy lub zbliżone do tego, co ty masz innym do zaoferowania, ale ty wiesz, że twoja oferta jest lepsza, ty musisz w to uwierzyć. Wyjść ze swojej bańki, że tego nie wypada, a może tak nie będę robić. Nie. Ty masz ze spokojem i z cierpliwością podążać po swoje, iść po swoje. I ten proces takiej przemiany właściwie twojej w bardziej takiego sprawczego człowieka, mniej zastanawiającego się, a bardziej idącego za głosem serca, za głosem tego, czego ty chcesz, to ta przemiana się zacznie w czerwcu dla ciebie, drogi bliźniaku. Bo karty z arkanów wielkich, czyli z tej części tarota, która się nazywa Arkanami Wielkimi, mówi o podróży przez życie i mówi de facto o procesie, a nie o takich wydarzeniach, o których mówią te dwie tutaj karty. Więc jeżeli chodzi o pracę, finanse, na pewno bardzo udany czas, nawet jeżeli tutaj z tym, z tą transformacją siebie będą jakieś komplikacje, ale myślę, że zostaniecie zachęcone, drogie bliźnięta, tym, co tutaj do Was przyjdzie już w pierwszej połowie czerwca i zrozumiecie, że tak dobra passa jest możliwa tylko, albo może ona się zacząć jako dobra passa dopiero wtedy, kiedy postawicie na to, żeby pokazać innym siebie. Oto ja jestem. Ja, ten człowiek, który ze spokojem kroczy po swoje. A zobaczmy teraz, co w sferze uczuć. Co w sferze uczuć tutaj idzie do bliźniąt w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę o informacje, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie potencjały przed bliźniętami stoją w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Troszeczkę sobie przesunę, żeby wszystko było dobrze widoczne. Rycerz kielichów. Zapowiada się dobrze. Dziesiątka pentakli. Arcykapłanka i siódemka buław. Ton temu miesiącowi na pewno nadaje karta i energia arcykapłanki, ponieważ jest to karta z arkanów wielkich, czyli mówi o pewnym procesie, który się w Was będzie dział. I ten proces mówi z jednej strony o tym, że większą wagę zaczniecie przywiązywać nie do racjonalnego oglądu rzeczywistości, ale do intuicji, do różnego rodzaju przeczuć, czyli właściwie nie do tego, co, do czego jesteście przyzwyczajone. Bo owszem, bliźnięta lubią bujać w obłokach i snuć nawet różne tam fantastyczne teorie i pomysły, ale z reguły opiera się to na jakiejś dozie prawdopodobieństwa. A tutaj, zwłaszcza we, w sferze emocji, to Ty masz właśnie wzmocnić tą swoją przestrzeń serca i pokierować się tą intuicją, czyli zyskać większą pewność siebie, większy spokój w tym, żeby właśnie nauczyć się okazywać swoje emocje innym, emocje lub uczucia z taką śmiałością, z jaką to robi rycerz kielichów. Bo energia rycerza kielichów to jest energia kogoś takiego, kto nie jest jeszcze tak może dojrzały, tak biegły w okazywaniu tych uczuć jak król, ale ma już zadatki na króla, a na pewno już wyrósł z tego takiego chłopięcego czy dziewczęcego bycia podlotkiem, kimś, kto jest jeszcze bardzo naiwny w miłości, w, w emocjach, w uczuciach. Ale ważne jest, żebyś, bliźniaku, szedł, bliźniaczko, żebyś szła za głosem swojego serca i intuicji, bo w, w sferze uczuć to jest właściwie to samo. Jeżeli poczujesz potrzebę, żeby spotkać się z kimś, to nie wahaj się to zrobić. Jeżeli będziesz mieć ochotę spędzić z kimś czas, nie wahaj się zaproponować. Masz ochotę kupić kobiecie kwiaty, kup je. Zaproś do kina, czy gdzieś tam na jakiś wypad. Mężczyzna oferuje ci właśnie jakieś wspólne wyjście w plener do kawiarni, czy spędzenie po prostu czasu, to idź za głosem swojego serca i przyjmij to od niego. Tutaj będziesz się czuć bardzo bezpiecznie w sferze emocji i uczuć, ale to jeżeli wtedy, tak się poczujesz, ale jeżeli wtedy, kiedy właśnie zbalansujesz sferę rozumu i sferę emocji i dzięki temu będziesz mógł, móc poczuć tę harmonię i spokój, który cię będzie przepełniał. Bo tak to u bliźniąt często właśnie ta sfera racjonalna wręcz walczy ze sferą emocjonalną. A tutaj nie ma czasu na, na walkę, tylko trzeba po prostu zaufać, że osiągnęłaś, osiągnąłeś już pewien pułap y, stabilności w swoim życiu, y, spokoju i teraz czekają Ciebie nowe wyzwania. Co prawda nie jest to rycerz y, pentakli, bo po dziesiątce następuje paź zresztą. Ale masz tu, jeżeli chodzi właśnie o uczucia, od razu rycerza, czyli jakaś taka energia, która nie jest całkiem niedojrzała, ale jest jakąś nową energią, na zasadzie takiego budowania relacji, budowania tej relacji dopiero, to, to się może w czerwcu u Ciebie zacząć, nawet już z końcem maja. Tylko pamiętaj o tym, żeby kierować się sercem i intuicją, a nie samym rozumem. I y, może być tak, że y, będziesz mieć potrzebę trochę takiego, ja wiem, jak to nazwać, podroczenia się z tym, z tym kimś, że jesteś taki czy taka niedostępna. Ale y, to może się zmienić, jeżeli uznasz, że właśnie y, ten ktoś nie ma wobec ciebie jakichś złych zamiarów. Jeżeli się poczujesz pewnie w kontaktach z tą osobą, to zaryzykuj. Zaryzykuj, ale pozwól sobie na to bez tych wszystkich no tak, ale, no dobrze by było, ale właściwie to nie wiem, tak? Czyli daj sobie zielone światło na to, żeby przestać się bronić, żeby też otworzyć to serce, bo te drzwi tutaj są zamknięte i ty bronisz tego dostępu. Otwórz to swoje serce. Trochę mniej rozumu, trochę więcej serca i wtedy y, zobacz, co się stanie. To nie znaczy, że ty od razu musisz z kimś się wiązać na stałe, ale wpuść te y, ożywcze ciepło y, pozytywnych emocji, ciepłych uczuć do swojego serca. Pamiętaj, że w czerwcu będzie cię prowadziła arcykapłanka, Wszechświat. Jeżeli masz jakieś wątpliwości lub trudności, to zwróć się do swojego anioła stróża, do swojego przewodnika duchowego. Niech tobie wskaże drogę, niech ci pomoże i na pewno to zrobi. Nie bój się przyjmować uczuć i obdarzać innych uczuciami, drogi bliźniaku. I zapytam teraz o przesłanie albo radę na czerwiec dla Ciebie, drogi bliźniaku. Proszę o radę, przesłanie, podsumowanie być może na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla osób urodzonych w znaku bliźniąt.
Rada, przesłanie dla bliźniąt na czerwiec. Widząc więcej. Ta karta właśnie mówi o otworzeniu się na tę intuicję. Na intuicję, nie na rozum. I to jest ważne też, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, ale przede wszystkim o sprawy uczuciowe. Zatem mogę tutaj śmiało powiedzieć, że czerwiec będzie dla Was szczególnie istotny, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. Nie czuj się niezręcznie, bo zaczniesz się zachowywać inaczej. Nie czuj się. Posłuchaj głosu serca, posłuchaj głosu intuicji. Spojrzyj przez intuicję, spojrzyj na kogoś lub na jakąś sytuację z przestrzeni serca, a nie rozumu, bo często, jak widzisz, ten rozum może wprowadzać cię w błąd, może cię hamować, może stawiać bariery. Zamiast puścić to, możesz żałować, że nie wykorzystałaś czy nie wykorzystałeś jakiejś okazji, która przyszła do ciebie pod postacią tego rycerza kielichów i wystarczyło tylko te drzwi otworzyć, zaufać tej, tej, tej intuicji, zobaczyć więcej. Jeszcze przeczytam Wam, jakie tutaj przesłanie jest w książeczce do tej talii wyroczni. Wiedz, że Twoja wizja, którą wyobrażałeś sobie, że powstaje w niewidzialnym, zostanie przekazana do świata materialnego. Nie martw się o czas spraw, to jest w rękach wszechświata, czyli być może jest tak, że Ty marzysz właśnie o tej miłości, ale te wszystkie obawy, te wszystkie rozkminy, ale jak to będzie, kiedy to będzie, w jaki sposób, zostaw to. Wyślij z przestrzeni serca swoje zapotrzebowanie i uwierz, zapotrzebowanie do kochania zwłaszcza, i uwierz, że wszechświat Ciebie posłucha. Twoim zadaniem jest dalsze korzystanie z wyobraźni, zrobienie kilku kroków do przodu, a następnie wyobrażenie sobie czegoś więcej. Zadaniem wszechświata jest urzeczywistnienie tego. Czyli zdaj się po prostu na prowadzenie wszechświata. Staraj się zbalansować ten racjonalny umysł z tym intuicyjnym podszeptem, z tym widzeniem więcej, nieracjonalnym, takim płynącym często nie wiadomo skąd, że masz to przeczucie. Jeszcze raz, bliźniaku, życzę Ci wszystkiego dobrego, zarówno w sprawach materialnych, ale też zwłaszcza uczuciowych. I dopuść do głosu swoją intuicję. Stań się nową osobą, daj się prowadzić wszechświatowi. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.